Hej ludzie, w kolejnym odcinku z gry Hogs of War, już 18, ostatnim razem dobrze nam poszło, ponieważ 4 medale zrobiliśmy, mamy komando, dwóch generałów i dwóch bombardierów, jak to jest napisane. Więc, tak? Bombardier, dobrze czytam, dobra, więc ruszamy dalej. Zupełnie niebiescy, ci jasno-niebiescy będą. Po kolei lecimy dokładnie, później będą niebiescy, nie, chyba niebiescy. Tak, niebiescy będą, później będą ci szwaby. Aha, to trzeba wysadzić te super TNT albo... Nie, super TNT chyba trzeba mieć tutaj, no. Żeby to wysadzić.
So we move!
A do tego chyba nie jestem pewien, ale... Z czego to się wysadzało? Wiem, że na pewno musimy to wysadzić, bo są dwa punkty. Sobie tu pójdę, bo wiem, że ten koleś jest tutaj. Ukryty.
I never miss, Commander.
O, brawo! To było świetne. To było bardzo świetne, swojego trafiłem. O matko, za 7 uwalnąłem.
Look out! Over there!
Chciałem w skrzynkę trafić i gówno. Nie wiem, po co ja tam w ogóle polazłem. Się zastanawiam do teraz. Dobra, stało się, nieważne.
Da?
Wiem, że to jest koleś jeden. Lipa. Tego to ja nie chciałem. Nie wiem, czy to działa, jak tutaj dam. Ale spróbować można. Nie, słabo zadziałało.
Hey, they ain't nothing but a memory, sir.
Po apteczkę będę musiał iść. Dobrze, jak im się wszystko skończy, to później nic nie mogą robić. To jest właśnie najlepsza plansza. <clears throat> Aha, udało się. Świetnie. Chyba 10 HP jest. Nawet 20.
Jeszcze generał chyba będą mieli jednego, ale nie jestem pewien. Tu generał będzie jeden, czy nie? Nie mogę sobie przypomnieć. Jezu, będą mnie truli.
Oh, this one's for you, Colonel.
Trują mi świnię jedną tym gazem.
Nah.
Dobra, komando. Tą świnię trzeba ubić.
I straddle the battlefield like a mighty colossus.
Czy ile mu zostało tam jeszcze tego HP? 13. Gazem? O, snajperą, sorry. 130 minut stanie.
Spread, shoulders back, fire!
Aj, aj, aj.
Shout at me, sir.
No niech będzie.
I suffer from depression from time to time.
O, ale pięknie. Za 50 dostał. Wow. A, to jest... Nie, on tego zasterować, aha.
Woo, fire in the hole!
Dobra, gazem się skończy, nic nie zrobią mi. Tylko będzie strzelanie z odległości. Dobra, idę po tą apteczkę, bo zaraz mi to zdechnie jeszcze. Nastrzelali się chłopcy, ja im ukradłem po prostu. Tu typ jest, nie? A jest.
You cannot escape my fury.
No spadaj! No słabo trochę, za mocno. I koniec. Mówiłem. I tak będzie wygraną grę, już nic nie zrobią mi. Już nie wiedzą co.
Ah, yes?
Tego muszę zdzielić, bo mi zagraża.
Abraham. Comrade? Może ja go zostawię, tutaj nie będę nic robił. A pójdę może lepiej tu. Tu jest zagadka. A co się będę żałował sobie? Niech mu dopieprzą. Dobra, już powinien paść.
Oh, you suck, boy.
This is not a drill.
Apteczka tu z tyłu jest, więc się nie martwię też o tym.
Yes, Commander.
Jest, komandor.
Now, I demonstrate my mighty stature.
Nawet nie użyłem TNT w tej grze jeszcze. U komandora.
Sir, permission to expire, sir.
BUM!
Oh, good show. Let's send them packing.
Snajpera wygląda jak jakaś, nie wiem, rolada zawinięta z rurką. No ja jej teraz zjadę i pójdę sobie po apteczkę i wywalone. Na nich będę miał. Pa! Gdzie się chowasz tam już? Gdzie mi tu się chowasz, koleś?
This is one of my more upbeat moments.
Mam nadzieję, że dobrze trafiłem. O, ale piękny strzał, no kurde. O, ale przepiękny. Wkurza mnie trochę taka plansza, bo nic się nie dzieje w niej. Tu chyba naprowadzający są, bo nie jestem pewien.
You have come to the right place.
Nie wiem, no może to samo miejsce. Tak.
Would you please accept my gift? Ha!
No teraz trafi idealnie.
Da?
No dobra, niech tu będzie wszystko ok. Ja muszę to otworzyć teraz. Mam tu TNT? A ja ten TNT, no dobra, trudno. To nie tym otworzę.
Oh, no time for a quick drink?
Ale słabo. Zamieni się? No, skąd ja to wiedziałem? To jest chyba najłatwiejsza plansza, jaka może być. Nie wiem. Łatwiejszej już chyba nie ma. Nie wiem, czy jak przywalę z bazuki tymi rozwali to. Bo ja nie mam cholera tych. Ten T już. Użyłem niechcący. Zapomniałem, że to nie ma tego chyba. Są jeszcze siły przypieprzę. Nie rozwaliło się, nie? Nie trafiłem dokładnie, w ziemię walnęło.
Da.
To może od tego. O, ma ten T, nie? No. Dobra, tu podstawię. Mam nadzieję, że to się rozwali. Jakie włamanie. Ale to wejście rozwaliło chyba, tak? Halipa.
My depression is not important.
Jak to rozwalić? Teraz. Czekajcie, to rozwali... Nie, to rozwaliło tylko ten. Kurczę, jeszcze jedno ten T by się przydało. Tutaj rozwaliło? No nie rozwaliło, no to lipa. Ojej. Jak to rozwalić to?
I have no confidence in my abilities, sir.
Jeszcze zdążyłem.
So we move! They are nothing!
Ale słabo. Nie no, muszę tej kolesi normalnie wykończyć, bo mi szlag bierze. Ale jak to rozwalić?
Ah, yes.
Czekajcie, polecę po to. Tu jest ten, tu jest tu. Dobra, lecimy. Zobaczymy, co tu jest. Co tu jest w ogóle? A mi pokazało?
Comrade?
Do svidaniya, citizen.
Ups, swojego walnę. Jest. Głupio, że nie pokazuje mi tych liczników ich życia.
Yes, Commander.
I nie widziałem. Jest komentarz.
You over there, die like the big dog you are.
No. Ale to jest gówno.
Shout at me, sir.
O Jezu.
I will not fail you.
Hi, you ready for this?
You have come to the right place.
O sorry, musiałem kichnąć. Bo tak, starczy.
Surrender now or perish!
Ach.
Come
No super, TNT, tak spodziewałem się, że to tu będzie. Dobra, idę to tworzyć teraz. Bo inaczej to ciężko będzie to tworzyć, więc super. Dobra, rozwali to wszystko. O, ale buchnie. Ło! Udało się. Tworzyliśmy to.
Citizen.
Dobra. Jedno. I drugie.
Sir, we must work.
Dobra.
Oh man, you guys are mincemeat. Nah.
Oj, koleś mnie męczy strasznie.
Just the type of shot I like.
No zdychaj w końcu, typie.
Oh man, I'm just winded.
Excellent work. We'll send them home with their tails between their legs.
My depression is not important. My aim is to please you, sir.
No za mocno chyba. Aha, za mocno. Jakby ten typ nie znikał, to było fajnie.
So we move! My formidable skills will not disappoint you, Commander.
No ale w końcu i tak padnie.
Ah, yes?
Gdzie on jest? On gdzieś tu jest, nie?
Oh, I have a capitalist party in my head.
Za słabo.
This could be a victory of legendary proportions.
No kurde mać. Czemu oni się nie chcą poddać czy coś?
Of course.
No w końcu.
My daddy taught me how to shoot critters like you real good.
Jakby nie trafił, to wam go tak wyśmiał chyba.
Yes, Commander.
Dobra, i możemy skończyć tym teraz. Zrobił ten błąd. Dawać mi go tu. Co przybliżę.
You have no harder task? Oh well, here goes.
Dobra, zdychaj.
Now look at what you gone and done.
Bravo! I can see there's no match for you and your boy.
Jeszcze ten typ został.
Shout at me, sir.
Czego trafić?
Should I miss, you must punish me.
Chyba znowu za mocno. O nie, teraz dobrze. Dobra, koniec.
You have the wrong guy.
Ale poszło ładnie nawet.
Oh!
Znaczy tu nic nie musimy się robić, bo taka nudna taka misja. Oni nic nie robili, tylko znikali. Łatwo poszło. Znowu 4 medale. Hip, hip, hooray, no dokładnie. Jak tak dobrze pójdzie, to może wszystkich awansuje na generałów. Ale będzie siła wtedy. Dobra ludzie, dzięki za uwagę i widzimy się już w następnym odcinku. Hej, trzymajcie się.